Dzisiaj ponownie jesteśmy u Krzysztofa, który zbudował dom z kontenerów morskich, a, a tematem dzisiejszego odcinka jest wentylacja. E, czy w kontenerach, w domu z kontenerów jest możliwa wentylacja inna niż rekuperacja e, i jak Krzysztof podszedł właśnie do, z jakimi założeniami podszedł do zrobienia właśnie wentylacji, rekuperacji w swoim domu, gdyż jest to, jak kojarzycie z poprzednich odcinków, e, człowiek, który też właśnie lubi się doktoryzować, dowiedzieć, e, żeby technicznie, technologicznie mieć jak najlepszy, jak najbardziej wydajny sprzęt w swoim domu z kontenerów w tym przypadku, także zapraszam do obejrzenia całego odcinka. Jesteśmy dzisiaj ponownie u Krzysztofa, który, jak widzieliście na naszym kanale wcześniej, na wcześniejszych filmach, zbudował dom z kontenerów morskich. I teraz właśnie temat, który tak lekko napoczęliśmy, ale obiecaliśmy, że, że będzie osobnym filmem, to jest wentylacja. Dom z kontenerów morskich jest z założenia szczelny, bo jest, to jest blacha zespawana ze sobą, więc tutaj teoretycznie może być ten zaduch. Rzeczy, o których pytaliście, które też nagrywaliśmy w, w filmie Q and A z pytaniami do Krzysztofa, co się dzieje z wilgocią w takim domu, więc tutaj teraz Krzysztof w głównym kadrze. Krzysztofie, jak tutaj planowałeś wentylację? Czy od początku myślałeś, że tutaj będzie musiała być wentylacja mechaniczna?
Tak.
Czy zakładałeś, że, że jak, czy nie wiem, może jedna z opcji zakładała, że tutaj podejdzie jednak jakaś grawitacja na przykład?
Nie, absolutnie. E, wentylacja grawitacyjna, e, no ja, ja uważam, nie, nie mam dobrego doświadczenia z wentylacją grawitacyjną. E, może sformułowanie, że ono nie działa, byłoby zbyt krytyczne i pewnie jak jest dobrze zaprojektowana, odpowiednie są długości kominów i tak dalej, to może to jakoś działa, natomiast ja nie lubię takich rozwiązań, a może wolę rozwiązanie mechaniczne, w którym mam pewną kontrolę nad tą wymianą.
Mhm.
I od razu zakładaliśmy, że to będzie musiała być wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła, rekuperacja i to od razu entalpiczna z odzyskiem też z ciepła utajonego w wilgoci. No, najbardziej po prostu wypasione rozwiązanie, ale nie dlatego, bo wypasione, tylko dlatego, żeby to po prostu dobrze funkcjonowało i żeby to potem ekonomicznie a, pracowało.
Aha.
Nie.
To e, wtrącę się i spytam pierwsze pytanie, skąd w ogóle pomysł, skąd wiedza, że, że może być takie rozwiązanie? E, no bo nie, nie wszyscy w ogóle pomyślą o tym, że, że, żeby robić rekuperację.
No,
E, dodam jeszcze więcej, e, się jeszcze wtrącę, że wiele osób w ogóle nie myśli o czymś takim jak wentylacja, wymiana powietrza w domu, że to jest, nie wiem, coś w ogóle, nie wiem, pomijalnego, to tak jak, nie wiem, jakaś część w samochodzie, o której dziewięćdziesiąt dziewięć procent użytkowników nie ma pojęcia, że ona jest, no nie? A ktoś musi zbudować samochód i o tej części w ogóle nie pomyśli.
No, no tak, tylko jeżeli już budujesz samochód, jeżeli, bo tutaj jakby z tej analogii wynika, że, że ja buduję ten samochód całkowicie i to w ogóle tak nie mainstreamowo, czyli nie robię tego, co jeździ po drogach, tylko wymyślam sobie, nie wiem, Cybertrucka, tak?
Aha.
Tak jak Elon wymyślił i, i spoko. Natomiast, no nie, no tutaj od razu wentylacja, wentylacja jest mega ważnym aspektem. Na pewno wielu z Was ze swoich domów, w których nie ma wentylacji, obserwuje taki efekt. Zamykamy drzwi do sypialni i rano budzimy się w zaduchu. Musimy mieć otwarte okno, żeby było cały czas świeże powietrze. I spoko, jak jest gdzieś miejsce, gdzie to okno możemy uchylić, ale jeżeli mhm. akurat mamy łóżko blisko okna, to może nie każdy by chciał, żeby tak było blisko to zimne powietrze, szczególnie zimą. Poza tym zanieczyszczenie powietrza, w Polsce mamy najgorsze powietrze w Europie, ostatnio w ogóle rekord światowy pobiliśmy w tej zimy parę dni temu, mieliśmy najgorsze powietrze na świecie. W, tutaj w Polsce, nawet nie wiem czy nie, nie wiem dokładnie w jakim rejonie Polski, ale w Polsce mieliśmy najgorsze powietrze w, w, na świecie. To jest mega ważne. No i teraz ja rozpocząłem całą przygodę z wentylacją tutaj w ten sposób, że mm, powstał projekt tej wentylacji, który ja bardzo mocno przewymiarowałem. Zacząłem się z tego troszeczkę uczyć, dokształcać, oglądać różne materiały, żeby wiedzieć, poznawać normy, jakie są normy, które opisują, ile na głowę jest potrzebne wymiany powietrza na godzinę. I ja sobie to przewymiarowałem dość mocno. To też troszeczkę było...
E, a no właśnie, dlaczego przewymiarowałeś? Bo tutaj też jest naprawdę całe mnóstwo różnych teorii, każdy ma swoją, jedni tam robią na kubaturę, drudzy na, na, na osobę, jedni tam na, na jakieś ekstremum, w sensie, że jak raz na dziesięć lat zrobią tam na przykład, nie wiem, czterdziestą rocznicę ślubu, nie, to przyjdzie do nich sto osób i oni projektują wentylację na to sto osób. Więc pytanie, jak bardzo przewymiarowałeś i dlaczego?
Yy, Tutaj wyniknęło to troszeczkę z tego, że z racji małej wysokości między sufitem a stropem nie mogły wejść rury o większej średnicy niż F I pięćdziesiąt. W związku z czym, żeby mieć odpowiednie przepływy, te rury musiały być zmultiplikowane. I teraz tak jak mamy salon, tutaj mamy w salonie trzydzieści metrów, a razem z kuchnią trzydzieści sześć metrów, mamy zastosowane dwa, dwa anemostaty i każdy z nich jest policzony na sto metrów sześciennych na godzinę, ale do niego biegnie pięć rur F I pięćdziesiąt. A, czyli one teoretycznie mogą znacznie więcej powietrza przerzucić. Oczywiście wtedy byłby większy hałas, no ale jeżeli będzie taka sytuacja, o jakiej Ty powiedziałeś, czyli przyjdzie tutaj wielu gości, bo będzie jakaś rocznica, to gwar będzie i tak na tyle duży, że nikt nie usłyszy tego, że to powietrze szybciej tamtędy krąży, a y, przepustowość systemu będzie taka, że będzie można dostarczyć wystarczająco dużo świeżego powietrza. Natomiast W, przed wyborem już później najważniejszego elementu systemu, no bo powstał projekt, rozkład rur i tak dalej, umieszczenie anemostatów zgodnie z normami, czy przekroczone, jeśli chodzi o przepływy przy powietrza. Natomiast potem przy wyborze jednostki, akurat mi się bardzo spodobała, to, to nie chcę, żeby to zabrzmiało jak reklama, ale po prostu jednostka reqneta, dlatego że ona jako jedyna, którą ja znalazłem, ja nie mówię, że to jest jedyna, która taka jest na rynku, ale jedyna, jaką ja znalazłem, ma płynną pracę silników, tak? Czyli na pracy, na prędkość pracy silników wpływają dwa parametry, stężenie dwutlenku węgla i, stęże, i wilgotność, poziom wilgotności, które sobie jednostka mierzy i na podstawie tych dwóch parametrów dobiera prędkość silników tak, żeby jak najmniejsza była ta prędkość, ale wystarczająca, żeby w danych warunkach była wymiana powietrza, żeby to powietrze było świeże. No i żeby to wszystko wiedzieć, to ja się zapisałem w iZZi na szkolenie i, i przy okazji się dużo dowiedziałem w ogóle o samej wentylacji. Nie, nie musiałem nic poprawiać, bo jakby wszystko było zrobione dobrze, natomiast przy doborze właśnie jednostki sterującej chciałem to wiedzieć, a to szkolenie też ugruntowało mnie, że to, co zostało tutaj zaprojektowane, jest zaprojektowane prawidłowo. No i teraz ja mam z typu szeregów wyszła jednostka, inaczej, wymiana jest dwieście pięćdziesiąt trzy metry sześcienne na godzinę, jednostka została dobrana z typu szeregu trzysta, a ja sobie wziąłem i już zakupiłem, ona czeka na montaż i też to tutaj pokażemy, jednostkę czterysta od iZZi, czyli mam duży, duży zapas i w sytuacjach krytycznych ta jednostka pozwoli mi wymienić powietrze w całym budynku w trzydzieści siedem minut, więc myślę, że to jest super wynik, ale znów mój cel był taki, żeby regulować wilgotność, regulować stężenie dwutlenku węgla, żeby zawsze były optymalne warunki do pobytu w środku, bo wielokrotnie i w moim starym mieszkaniu i gdzieś tam, jak gdzieś jesteśmy na wakacjach, mamy jakieś, szczególnie agroturystykę z tym, mhm. z tą wymianą, bo w hotelach są standardy i one muszą być spełnione. Natomiast czy gdzieś tam jak u rodziny nocujemy, czy u znajomych, no to jest problem z wentylacją. Zamykasz drzwi do sypialni, im ona jest mniejsza, im ma mniejszą kubaturę, tym jest tam gorsze powietrze po paru godzinach.
Mhm.
Ja tego absolutnie u siebie w domu nie chcę mieć. Chcę, żeby to powietrze zawsze było optymalne, szczególnie, że my większość czasu spędzamy na dworze, żyjemy przy lesie, my lubimy takie czyste, świeże powietrze i chcemy, żeby takie powietrze samo było w domu. Eee, No i konstrukcja tego domu też wymusza, że musi być wentylacja mechaniczna. No więc już poszliśmy w rozwiązanie, moim zdaniem chyba najlepsze. Ten rekuperator też jest jeden taki z wyższej półki. No ale to dobrze, no to jest najważniejsza rzecz, no oddychanie, tak? No, dla nas, do naszego życia najważniejsze jest powietrze do oddychania i woda do picia, oczywiście pokarm, pożywienie również, a to są te najważniejsze rzeczy. Mhm. Z ogrzewaniem może być tak sobie, najwyżej będziesz siedział w swetrze, albo będzie za gorąco latem, uchylisz okno, będziesz, nie wiem, wstawisz jakiś, jakieś urządzenie do, do, do schłodzenia. Oczywiście nie można tego pominąć, ale jeżeli zrobi się trochę źle, można sobie z tym jakoś poradzić. Tak samo z elektryką. Zaprojektujesz za mało punktów elektrycznych, będziesz musiał rozrzucać przedłużacze, albo nie będziesz mógł włączyć za dużo urządzeń, bo włączysz pralkę, suszarkę, piekarnik i ci wyłączy się, nie wiem, jakiś bezpiecznik ci wyskoczy. Okej, z tym jakoś można żyć, chociaż to jest niewłaściwe, natomiast jak nie masz czym oddychać, no to nie masz czym oddychać, musisz pójść otworzyć okno po prostu. I tracisz mnóstwo ciepła, mnóstwo tej energii, którą gdzieś tam skumulowałeś, gdzie, gdzie chciałeś ją zachować, to ją tracisz po prostu przez, przez to, że musisz otworzyć okno, żeby oddychać. Więc to jest moim zdaniem najważniejsza instalacja w ogóle w, w domu.
Mhm.
Im dłużej o tym myślę, tym bardziej jestem ugruntowany, że tak jest.
E, czyli tutaj znając Ciebie po prostu też dużo energii włożyłeś w to, żeby się przygotować do tego, żeby ta instalacja była, była, dobrze, była dobrze zrobiona.
Tak jest, tak, tak.
Okej, e, tutaj o, o tych kan- kanałach jeszcze trochę, e, bo tak, tutaj mówiłeś, że masz dosyć cienką warstwę izolacji, stosunkowo cienką, tam chyba jakieś kilkanaście centymetrów, siedemnaście centymetrów.
Tu jest siedemnaście na suficie. Mhm.
E, czy to jest wystarczająco, czy na przykład te, te przewody nie będą szły już blisko tej za blisko tej strefy zimnej?
Eee, to się okaże w czasie pracy, natomiast my jeszcze...
Mhm. Bo tutaj, tutaj możemy zobaczyć, tak szukałem wzrokiem, znalazłem.
One są raczej, one są raczej płytko umieszczone, tak, bo są takie miejsca, że akurat tutaj e, trochę wystają, e, bo, bo pobiegły sobie płytko.
Aha, tak.
E, no więc my staraliśmy się, żeby one były, miały nad sobą jak największą izolację, natomiast my jeszcze ten dach będziemy z zewnątrz ocieplać, to jest jedyna rzecz, która będzie z zewnątrz ocieplona, e, ale to nie dlatego, że chcemy go docieplić, chociaż to będzie taki efekt rzutem na taśmę, ale chcemy jeszcze poprawić izolację dachu, e, ponieważ e, może być taka sytuacja, że on gdzieś tam będzie przeciekał. Zresztą znaleźliśmy taki jeden punkt, teraz jak leżał na nim śnieg, zaczęły się roztopy, bo dzisiaj się zrobiło ciepło. To jest jedno miejsce, w którym już zauważyliśmy, że, że sobie kapie, więc to trzeba będzie doszczelnić. I oczywiście mogę to naprawić lokalnie i uszczelnić, natomiast stwierdziłem, że najlepszym rozwiązaniem, to już wiedzieliśmy latem, że tak będzie, że cały dach pokryjemy sobie styropapą jakąś, takim rozwiązaniem styropian i, i, i papa, żeby Nadać też dachowi lekki spad, żeby woda spływała w jedną stronę, żeby woda na dachu nie stała.
Mhm.
I to dodatkowo jeszcze nam dociepli ten dach, więc nie będzie po prostu problemu. Jeśli ktoś z Was rozważa dom z kontenerów morskich, to myślę, że i tak trzeba będzie na zewnątrz taką, jakiś mały spad wykonać i nie zostawiać tego na płasko, bo oczywiście kontener nowy jest tak zaprojektowany, że on będzie sobie tam te piętnaście lat funkcjonował i woda na nim może stać i nie będzie nigdzie przeciekała, ale gdy spawacie kilka kontenerów, tam zawsze może być jakaś mikronieszczelność, co właśnie tutaj teraz wyszło.
Mhm.
I no jednak dom to tą izolację, zrobimy ten spad, poprawimy tą termikę, więc tu już nie będzie kłopotu z tymi kanałami.
Mhm. Czy tutaj jeszcze jakieś takie dodatkowe aspekty musiałeś brać pod uwagę z racji specyfiki tego domu właśnie, że to jest dom z kontenerów, a, a nie zwykły, czy, czy
Pod kątem wentylacji, czy...
pod kątem wentylacji?
No nie, no musi być po prostu tak. Tak jak w każdym domu muszą być anemostaty rozmieszczone w odpowiednim miejscu, w takim miejscu, żeby po, pomieszczenie było jak najlepiej przewietrzane, ale jednocześnie, żeby nas nie, nie owiewało to, to zimne powietrze.
Mhm.
Ehm, muszą być punkty odbioru brudnego powietrza, wiadomo, tam gdzie one zawsze muszą być, czyli w łazienkach, w kuchni. E, to są miejsca, gdzie odbieramy to zużyte powietrze, to brudne, a w pokojach czy sypialniach nawiewamy świeże powietrze. No i później tylko zostanie kwestia wyregulowania tego, ale to, to już jak uruchomiona zostanie instalacja. No i tyle.
Mhm. E, dobra, no właśnie, tutaj e, możemy zobaczyć miejsce, gdzie będziesz chciał zainstalować e, rekuperator?
Możemy zainstalować, zobaczyć, tam jest maszynownia, o, tam jest mało, mało miejsca. Właściwie tam jest też teraz ciemno, więc nie wiem, czy coś tam zobaczymy. Może zróbmy inaczej, jak zainstalujemy rekuperator, to przyjedziesz i go pokażemy i zrobimy osobny odcinek o samym rekuperatorze.
E, dobra, okej, możemy na to pójść, natomiast tutaj co miałem na myśli, to jest to, że dom masz mniej więcej na planie kwadratu, tak na oko, blisko, e, ale tutaj z, z tego, tak jak do tej pory tutaj się rozwiązywałem, e, będziesz miał rekuperator w jednym narożniku, więc teoretycznie do pomieszczeń, które są w przeciwnym narożniku budynku jest najdalej.
Tak, tak, dziesięć na dwanaście metrów. Tak.
Pytanie, czy szedłeś, nie wiem, patrzałeś na, na długość tych przewodów, bo, bo to też jest temat, no, o który wiele osób się Wiele, wiele, wiele osób dyskutuje na ten temat, że właśnie ta długość przewodów, że ten najdłuższy to może mieć tam, nie wiem, dziesięć metrów i to, żeby też nie, nie był tam jakoś specjalnie zakręcony i tak dalej, i żeby miał tam jakąś proporcję do tych, które są najbliżej, więc pytanie, Czy Ty jakoś też planowałeś to, żeby te najdalsze, najkrótsze przewody były zbliżone do siebie, czy, czy masz jakąś mocną dysproporcję?
Uwaga. Znaczy tak, e, przewody, które są najdalsze, akurat tak się zdarza, że do nich, e, do tych anemostatów biegnie pięć rur, czyli one mają jakby największą przepustowość do tych punktów, gdzie jest najdalej.
Mhm.
E, ale znów, jeżeli masz taką dysproporcję, to twoim zadaniem potem jest wyregulować te przepływy i to regulujemy nie na anemostatach, na tych talerzykach, które wkręcamy i wykręcamy, bo to są tak naprawdę kierownice, które nam kierują to powietrze bardziej płasko lub bardziej w dół.
Mhm.
Natomiast te przepływy są regulowane wkładkami w anemostaty, którymi regulujemy przepływ. Tutaj tych wkładek nie ma jeszcze, no bo są zaklejone w ogóle taśmą, żeby się nie zabrudziły.
Aha.
Chociaż tu jest chyba jakaś gumka, ale to jest jeszcze nie, nieporegulowane. Jak będę tak daleko, to na swoim kanale też będę pokazywał, jak ja to robię.
Mhm.
Będę korzystał też z anemometru, także będzie to zrobione tak, jak być powinno.
Czyli możemy do Ciebie się zgłosić w momencie, jak będziesz instalował rekuperator i będziesz regulował e, anemostaty, żeby ten, żeby, żeby przyjechać to zobaczyć.
Tak, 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 tak. Jasne, jasne, zapraszam.
Dobra. E...
To będzie w ogóle świetna rzecz, bo ta maszyna, naprawdę ten rekuperator jest mega zaawansowany, on ma swoją aplikację na telefon, e, więc ja już się nie mogę doczekać tego momentu, to jest naprawdę e, fajny rekuperator.
Aha.
Na tym nie oszczędzałem zupełnie, no był chyba najdroższy, <laughs> jaki w ogóle znalazłem.
Aha.
Nie mówię, że to jest najdroższy, jaki jest na rynku, bo są na pewno rozwiązania dużo droższe, ale jakby nie patrzyłem pod pryzmatem tego, że ja muszę na, że na rekuperator mogę wydać tylko tyle, nie więcej, a w ogóle kupić jak najtańszy. Nie, ja chciałem mieć maszynę, która dobrze będzie działać. Fajnie, że jest polska, bo w razie jak się coś popsuje, to jest polski serwis, a nie trzeba gdzieś tam za granicę uderzać. Eee, przy okazji też wspieramy nasz kraj, naszych ludzi, więc fajnie, że jest polski, ale jest po prostu porządna maszyna. Właśnie pomiar centralny stężenia dwutlenku węgla i wilgotności, a płynna praca silników, czyli zobaczcie, no jak mamy rekuperator, który oferuje kilka prędkości, no to tak jak samochodem byśmy mogli jechać dwadzieścia na godzinę, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt i sto, tak? A ty chcesz jechać pięćdziesiąt, bo takie jest ograniczone w mieście. czterdzieści jest za wolno, a sześćdziesiąt już jest za szybko. Ty byś chciał jechać pięćdziesiąt, nie możesz.
Mhm.
W tym rekuperatorze nie ma takiego problemu. On będzie pracował z taką prędkością, jaka w danych warunkach będzie optymalna. Czyli odpowiednio cicho, ale wystarczająco szybko, żeby wymieniał mhm. powietrze. Więc myślę, że ten moment uruchomienia i pracy to będzie właśnie fajny moment na fajny film.
Okej, dobra. E, też jeszcze podpytam, bo to było jedno z pytań właśnie, które pominęliśmy w tym mm, filmie Q and A, e, ale ktoś pytał, że jeśli już jesteś takim prepersem, e, masz taki trochę e, apokaliptyczny dom, e, postapokaliptyczny, przygotowany na apokalipsę, e, i tak bardzo się, że tak powiem, zagłębiłeś w temat wentylacji, to pytanie, czy myślałeś w ogóle o G W C?
Yy, wiesz co, gdzieś na pewnym etapie myślałem o G W C, ale mm, Trochę nie przekonał mnie temat tego, co ewentualnie w tych kanałach mogłoby się dziać po czasie i jak mhm. do nich dotrzeć, chociaż to jest ta sama sytuacja, co w kanałach tutaj wentylacji. E, dowiedziałem się w trakcie jakby zgłębiania wiedzy na temat wentylacji mechanicznej, że wentylacja raz uruchomiona nie powinna być wyłączona, po to, żeby przepływy powietrza były w kanałach cały czas i wtedy to życie, które tam ewentualnie może się pojawiać, czyli jakieś pleśnie, grzyby i tak dalej, jest minimalizowane.
Mhm.
Ja to dodatkowo zastosowałem kanały, które mają warstwę taką antygrzybiczną, antybakteryjną, pe-flexa. Teraz już są nowe, o jeszcze lepszych parametrach, więc na pewno dzisiaj bym wziął w ogóle te, te nowe kanały.
Mhm.
Natomiast na razie z G W C zrezygnowałem. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Jeśli się okaże, że są jakieś przesłanki ku temu, żeby o takim G W C pomyśleć, to nie wykluczę, ale myślę, że tutaj nie będzie potrzeby. To jest mały dom, sto metrów,
Mhm.
więc myślę, że z tym, z tym nie będzie problemu. No, a jak się okaże w przyszłości, bo na przykład rozwiązaniem takim do ogrzania ewentualnie powietrza to chyba wolałbym zastosować nagrzewnicę i podłączyć sobie tam obieg wody z rozdzielacza na przykład, który miałby podgrzewać to powietrze w ten sposób, z pompy ciepła.
Mhm. Mhm.
Ja nie, nie chcę, znaczy może inaczej, niedawno znalazłem taki materiał chyba też na Twoim kanale o G W C i tam są takie fajne rozwiązania, które się w fundamencie pod, pod dom stosuje. Tam wtedy nie ma w ogóle przepływu powietrza, tylko jest czynnik płynny, jeśli dobrze pamiętam.
Mhm.
On eliminuje te rzeczy, o którym powiedziałem i taki wymiennik jest doskonały. No ale ja już takiego nie zastosuję, bo już jestem dużo, dużo później. Mógłbym go gdzieś tam dalej roz, zamieścić, zamocować, zainstalować. No ja się na razie na coś takiego nie zdecydowałem. Może gdybym raz jeszcze do tego tematu podchodził na początku i wiedział o tym rozwiązaniu, które widziałem na Twoim kanale, to może bym się skusił.
Mhm. Aha. Okej. E, dobra, pytanie natomiast, czy miałeś jakieś problemy podczas montażu? E, nie wiem, czy coś Cię zaskoczyło, nie wiem, e, mimo tego, że doktoryzowałeś się trochę z tej, z tej wentylacji mechanicznej przed, e, to czy jak już na, natrafiłeś na etap praktyczny, czy coś Ci się na przykład rozjechało, nie zgadzało, zaskoczyło Cię coś?
Uh-huh. Słuchajcie, to ja Wam powiem w tajemnicy, ja w ogóle po cichutku, żeby nikt tego nie słyszał, montaż tego był niezwykle prosty. Ale to może mi się tak wydaje, bo ja dużo rzeczy robię manualnych. Natomiast pro- projekt otrzymałem, bo ja nie, nie sam robiłem projekt, tylko jeszcze na tym etapie projekt był zlecony i on wy-, wykonał go specjalista w tym zakresie. No to jak masz rysunek, w którym żaden kanał ci się nie krzyżuje i masz rurę elastyczną pe-flex, nie mam tutaj jej w tej chwili, ale wiecie, jak ona wygląda, i wprowadzasz ją do skrzynki rozprężnej, tam jest jeszcze taka fajna uszczelka, ja mam akurat skrzynki metalowe, e, można zastosować plastikowe, w każdym razie to wchodzi na klik.
W moim rozwiązaniu metalowym myśmy jeszcze owijali to połączenie taśmą aluminiową i to był taki najtrudniejszy element, ale to akurat robiła żona, bo ona tak jakoś dobrze jej to poszło manualnie, a ja znowu rozkładałem te większe rzeczy, ale to było naprawdę bardzo proste.
Mhm.
To jest, to można, można to zrobić samemu, jak najbardziej. No bo tutaj popełni, to, to, to nie, nie ma nic, co, co zaskoczuje. U, u mnie, u mnie był taki problem, wiadomo, no zawsze przejść nad tymi kantówkami i tak dalej, to, to jest wyzwanie.
Mhm.
W tradycyjnym domu to w ogóle byłoby moim zdaniem mega proste. E, tutaj walczyliśmy, żeby te rury były odpowiednio zamontowane, żeby one potem do pianowania za bardzo nie wystawały. I jest parę miejsc, gdzie one, jedno takie miejsce, nie tutaj, przy drzwiach wejściowych, jest takie miejsce, gdzie one, albo w sypialni, było takie miejsce, gdzie one bardzo wystają.
Mhm.
Yy, tutaj. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Otworzę może troszeczkę drzwi, więcej światła tutaj, że są tak bardzo płytko, no tutaj też tego nie widać.
Aha.
W każdym razie zamocowanie tych rur, żeby one yy, nie wychodziły w światło pomieszczenia, też nie były za wysokie, to było jakieś największe wyzwanie. Natomiast generalnie samo to jest bardzo proste. Mm, jak z klocków Lego.
Okej. E, dobra, w takim razie znowu skończymy odcinek e, prośbą o pytania e, od Was w komentarzach. E, jeśli chcielibyście tutaj czegoś jeszcze Krzysztofa sp- zapytać, em, raz, że ze względu na wentylację, dwa, że ze względu na to, że, że ten dom jest ta, taki nietypowy, to, to piszcie w komentarzach, to, to gdzieś tam też znowu skumulujemy te pytania i, em, i tutaj do Krzysztofa podjadę go się podpytać, także zapraszam do, zachęcam do współtworzenia tego kanału. E, jeśli macie jakieś pytania albo pomysły, to też piszcie w komentarzach, będę starał się to wychwytywać. E, na ten moment e, to wszystko. Tak jak Krzysztof powiedział, jak będzie montował tutaj rekuperator u siebie, to przyjedziemy zobaczyć, jak to, jak to wygląda i wtedy też przy okazji te, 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 te pytania zadamy.
Tak, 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 tak. To, to tak jest. I pokażemy właśnie, jak to się, jak to się uruchamia, no bo też stałem się instalatorem autoryzowanym iZZi, więc będę to robić. Jak, jak regulujemy tą instalację, żeby to prawidłowo pracowało. Jeśli się pojawią tam jakieś zaskoczenia, to też je pokażemy, także będzie na pewno mega ciekawie.
Mhm.
Koniecznie tam klikajcie w ten dzwoneczek.
<laughs> Tak, także jeszcze raz zapraszamy tutaj na ten kanał iZZi, a także na kanał do Krzysztofa, e, który znajdziecie w, w opisie tego filmu. Także zapraszamy. Dziękujemy za obejrzenie całości. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć, do zobaczenia.